Witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę nie regulować odbiorników, a ja przypominam, że oglądają Państwo program z cyklu Porozmawiajmy o. A moim gościem tutaj w studio jest niezmiennie nikt inny jak wspaniały wirtuoz pędzla, pan Marcin Szymielewicz. Witam, panie Marcinie.
Dzień dobry panu, witam państwa. O czym to dzisiaj porozmawiamy, panie redaktorze? Wiem, że pan tutaj ma jakąś niespodziankę.
Tak, tak, nie da się ukryć. Mam nadzieję, że Państwo również zauważyliście, że w naszym studio zrobiło się bardzo tak kolorowo, bardzo kwieciście, nawet pan Marcin tutaj zaszalał z pewnym elementem swojego stroju, dodając kwiatka.
Tak, pojawiły się kwiatki, to tak.
Właśnie, panie Marcinie, jak już mowa o kwiatach, to również mowa o miłości.
A, to jest ta niespodzianka, panie redaktorze.
Ha, ha, ha. O, ho, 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 ho.
Wiadomo, że artyści bardzo lubią miłość.
Oczywiście, <laughs> takie szaleństwo, prawda?
Ale redaktorzy chyba również doszły mnie słuchy.
O, jak najbardziej, jak najbardziej.
Tak, tak.
I panie Marcinie, stąd też moje pytanie, czy możemy prześledzić motyw miłości w sztuce?
Ależ oczywiście, no jak każdy motyw w sztuce możemy prześledzić oczywiście rozwój tego motywu na przestrzeni wieków. No tak również i temat ma się podobnie z miłością. Także to nic trudnego. Możemy rozpocząć ten temat, no załóżmy już od starożytności. No wiadomo, tam starożytna Grecja, Rzym, te tematy. No ten temat był dosyć popularny. No oczywiście było to inne społeczeństwo, jakby to bardziej, można powiedzieć, w pewnych punktach wyzwolone od naszego.
Prawda?
I później już po upadku cesarstwa tego zachodniego, no nie mówimy o cesarstwie wschodnim, no ale o tym zachodnim, no troszkę podupadły, że tak powiem, te subtelności natury ludzkiej i pewne te skłonności cielesne. Natomiast tak, no oczywiście to tam było naturalnym zjawiskiem, były, że na przykład występowały akty, jakieś sceny miłości, na przykład w domach publicznych, tak zwanych lupanarach, czy w łaźniach na przykład, też freski, mozaiki. To tak oczywiście to występowało, no zresztą i w rzeźbie. Dopiero później, no oczywiście tak jak wspomniałem już po upadku Cesarstwa Zachodniego, kiedy jakby dominującą religią stało się chrześcijaństwo, no to troszkę się już później to pozmieniało, no wiadomo, doktryna Kościoła, ciało jest jakimś takim obiektem brudnym, dotkniętym ziemskim grzechem.
I tym samym tematem tabu się staje.
I tym samym tematem tabu, tak, oczywiście ma pan zupełną rację. No i odchodzono od tego, oczywiście pozostały te jakby podstawowe tematy, Adam i Ewa, Gdzie no niestety nie da się namalować tego, nie malując aktu, a jak się maluje kobietę i mężczyznę, no to wiadomo, że jakaś tam miłość, czy tam jakaś relacja między nimi no istnieje. No i później to już oczywiście się rozwijało, no tak może mniej gwałtownie niż współcześnie, natomiast no tam stopniowo, no oczywiście to wszystko też uwzględniało jakby nurty filozoficzne, nurty polityczne, oczywiście doktryna Kościoła, która też z czasem, no, że tak powiem, odpuszczała, no to przestawało być takie skostniałe i dopuszczała pewne takie też, powiedzmy, no, schematyczne tematy malarstwa, no, w których no, też wykorzystywano akty, jak na przykład tam, nie wiem, sceny w raju i takie różne, no wiadomo, no, trzeba było ten akt gdzieś tam umieścić. Oczywiście nie był to akt wyzywający, no to bardziej taki powściągliwy, czy sceny subtelne, czy sceny mitologiczne.
Subtelny taki. Mhm.
Właśnie w takich właśnie tematach ten akt występował. Czy na przykład możemy sobie tak bardzo, bardzo w skrócie przypomnieć o na przykład Ogrodzie Rozkoszy Ziemskich Boscha. No ten obraz powstał chyba, z tego co pamiętam, około 1500 roku, więc to już to jest ten okres, no jeszcze tej doktryny Kościoła, tego, że tak powiem, spojrzenia bardziej ku niebu niż ku ziemi. No ale przecież ten obraz, ten tryptyk, bo składa się praktycznie z samych aktów i są tam różne przemycane sceny miłości cielesnej, miłości duchowej. No mówimy teraz o tej miłości cielesnej, więc to jest taki ewenement, że to właśnie ten obraz przemycił.
Tak.
Później skądinąd trafił do ultrakatolickiej Hiszpanii i tam cieszył się uznaniem, więc wystarczyło znaleźć odpowiednie wytłumaczenie do przedstawienia tego aktu. No dopiero później, że tak powiem, jak już przeskakując te epoki, bo nie będziemy przecież przez całą historię malarstwa czy sztuki, bo to by nam też dużo, dużo czasu zajęło. No dopiero tam powiedzmy to oświecenie, tam później ten romantyzm, albo jeszcze wcześniej może troszkę o rokoko. To był ten przełom właśnie taki już trochę pobarokowy, to już się pojawiły te nowe nurty, jakieś takie właśnie myślowe, to wyzwolenie takie się też potęgowało, chociaż to też taka niezbyt spójne, że tak powiem, czasy, bo z jednej strony szalała jeszcze inkwizycja gdzieś tam na przykład w tej Hiszpanii, ale na przykład już na dworze francuskim, no co tam się działo, to mój Boże, to słów mało, prawda? No przecież zna pan historię, co tam się mogło dziać w tym Wersalu.
O!
Ludwik jeden, drugi, co tam pani...
Tak, tak.
Tak, i proszę pana, i to tak troszkę było niespójne, natomiast no mówię, no tam też na przykład rozwijało się takie to malarstwo, takie bardziej, ja to mówię, że takie rokoko to takie trochę pudrowe, ale ze szczyptą oczywiście takiej pikanterii właśnie już takiego erotyzmu.
Mhm.
Wiadomo, mamy tego Bouchera, przecież ta wielka odaliska, mamy ta kobieta odpoczywająca chyba, no to piękny akt, kobieta, która odpoczywa, no nie wiadomo co tam się działo, no.
Możemy się tylko domyśleć, prawda?
Możemy się tylko domyślać, no. Więc to są już te aspekty, które takie już bezpośrednio jakby nawiązują oczywiście do współżycia, do tej miłości cielesnej. No są też oczywiście te sceny mitologiczne, które też zawsze były jakimś takim pretekstem do tego, żeby jednak namalować ten akt, no, żeby przemycić odrobinę erotyzmu, szczyptę trochę takiej pikanterii, żeby to tylko to nie było też takie powściągliwe, ale też żeby jakiś tam taki smaczek był.
No właśnie, panie Marcinie, a czy jest pan w stanie nam tutaj, widzom, powiedzieć, od kiedy w sztuce można mówić o pewnego rodzaju wolności w przedstawianiu miłości?
No już tak, jak już zaczęliśmy teraz ten temat, to możemy też od razu, bardzo dobrze, że to pytanie padło, bo możemy od razu też kontynuować.
Tak.
Ja mówię, to tak, to od tego powiedzmy, no może tego bardziej, może romantyzmu, później już troszkę może prerafaelici, to już następowało właśnie to przełamanie, takie już występują na obrazach pocałunki, no bo przecież nie oszukujmy się, no wtedy w towarzystwie, no w złym tonie było nawiązywanie jakiegokolwiek kontaktu takiego fizycznego, więc nawet małżonkowie, no to raczej dystans trzymali, no nie można było się pocałować w towarzystwie, no to tak to było jednak tak jak pan mówi, takie faux pas.
Tak, to było takie faux pas, prawda? Mhm.
Czy na przykład teraz możemy jeszcze się cofnijmy do tego sławnego obrazu Van Eycka, małżeństwa, takiego właśnie małżeństwa, ale tak zdystansowane i chłodne obok siebie, że trudno tak, że tak powiem, na pierwszy rzut oka stwierdzić, czy oni są małżeństwem, czy są tylko znajomymi. No, żadnej czułości, ani takiej relacji, no tylko ta cicha relacja, taka zdystansowana.
Dokładnie, dokładnie. Taka obojętność wręcz z tego obrazu bije.
Tak, tak, ale odpowiadając właśnie i wracając do tego pytania, no to tak, to myślę, że tak, no to ten romantyzm przełamał pewne takie tabu, zresztą to były też ta fala namiętności, ta odkrywanie tej duszy, tej miłości takiej, że tak powiem, metafizycznej.
Mhm.
Tu mamy te obrazy Fusli, no to takie jakieś upiorne te stwory, które miłość kojarzy się z czymś strasznym, umieraniem, odchodzeniem. No zresztą prerafaelici też no troszeczkę w ten temat taki właśnie uderzają, aczkolwiek jest to taki temat troszkę miłości takiej dworskiej, rycerskiej, ale tam już tak subtelnie pokazują się te pocałunki. No tak, takie przełamanie i takie bezpośrednie już takie podglądanie życia, jakim ono jest, no bez udawania, no to co tu tak głęboko się zastanawiać? No tak, no to chyba impresjonizm jednak przełamał.
Mhm, mhm.
To jednak to jest to wyjście w świat, obserwowanie ludzkich zachowań, obserwowanie świata. Mamy tu sceny tańca, przytulanie się, jakieś takie, tak właśnie jakieś schadzki, jakieś takie właśnie tete-a-tete, jakieś takie właśnie mamy takie przedstawienia. No to mamy Renoira na przykład, piękne właśnie też obrazy, te huśtawka, czy na przykład te spacery, na przykład tańce, też taki stworzył cykl właśnie zakochana para tańczy.
No i to mamy tak, no pojawia się też oczywiście temat macierzyństwa, czyli tej bliskości, tej miłości matki z dzieckiem, karmienie piersią na przykład też bardzo, bardzo ładne obrazy Renoir właśnie przedstawiał właśnie tego macierzyństwa, karmienie piersią, tej bliskości. I od tamtego czasu się to zaczęło, wie pan, to później to już się samo nakręciło, to jednak ten koniec wieku, ten okres tego fin de siècle'u, to też no, narkotyki wchodzą, to rozprężenie i jednak ta cyganeria jednak tak mocno uderza. Tam później jeszcze wchodzi, że tak powiem, już uderzając tę przyszłość <clears throat> takim krokiem, no to później było pojawienie się Toulouse'a z tym życiem nocnym Paryża, domów publicznych, przecież większość tych portretów, tych aktów, no to wszystko są prostytutki, no.
Mhm, mhm.
To jest taka miłość jednak po francusku troszeczkę.
A właśnie. <laughs> Dokładnie.
<laughs>
<laughs> A panie Marcinie, a propos, dokładnie, a propos aktów nagości.
Tak, taki żarcik. Tak,
Akty przywodzą nam na myśl Rubensa, tego słynnego barokowego, zdaje się, malarza, który właśnie tworzył akty, które były teraz pytanie.
tak, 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 tak.
Czy to była to emancypacja jakby nagości, czy też miłości z jego strony? Jak pan uważa?
Proszę pana,
<clears throat>
z własnego doświadczenia, no nie można malować akt, no oczywiście no można malować, no wynajmuje się modelki, no i wtedy się patrzy na taką modelkę, no po prostu jest obiektem, no zbiorem brył geometrycznych, które się układają akurat w akt.
Mhm.
No ale najpiękniejsze akty i przedstawienia takie no powstają też z miłości, więc artysta musi być zakochany i musi patrzeć na ten akt, na to ciało, no przez pryzmat też tej miłości, prawda? I zmierzając do odpowiedzi, no wie pan, no weźmy na przykład te trzy gracje. Nie wiem, czy o ten obraz panu też chodzi na przykład tak.
Tak, między innymi. Mhm.
No, tak jak wspomniałem, no, żeby malować takie akty surowe, tak jak na przykład robił to Toulouse-Lautrec, bez żadnej idei na zasadzie nie maluję sobie trzech gracji albo nie maluję tam, nie wiem, Diany albo kogoś, no to trzeba było jednak narazić się troszeczkę.
Mhm.
Ale kiedy już na przykład sobie wymyśliliśmy taki temat, namalujemy trzy gracje i te trzy gracje no, muszą być, że tak powiem, nagie, no to wtedy sobie malujemy. A czy on był zakochany <laughs> w tej modelce, czy modelkach, no to ja nie wiem. Natomiast myślę, że wykorzystywał okazję, żeby jednak wykazać swoją miłość i uwielbienie dla ludzkiego ciała, kobiecego ciała. No. Myślę, że tak. No, myślę, że to jednak jest to rzecz taka no, wspólna, no nierozerwalna też. No. Myślę, że tak mało było tych okazji w tych wiekach dawniejszych, żeby stworzyć akt, że jednak no, trzeba było to malować, tworzyć z miłością.
Z miłością. No już to właśnie realizator daje znać, że już pomalutku dobiega Koniec naszego programu.
Tak.
No niestety, zawsze bardzo, bardzo, tym bardziej, że pan tutaj ma bardzo wiele do powiedzenia tutaj nam wszystkim, a niestety czas się kończy.
No niestety szybko, szybko ten czas leci w miłym towarzystwie. No niestety tylko dotknęliśmy tematu, a temat jest tak piękny, rozległy, szeroki do penetracji, że naprawdę, proszę pana, byśmy nie jedną noc przegadali na ten temat.
O tak. O tak. O to na pewno. No nic, w takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak bardzo podziękować za rozmowę, a Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego programu z cyklu Porozmawiajmy o.
Dziękuję bardzo.
A tymczasem dziękuję bardzo. Do widzenia Państwu. Do widzenia Panu.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.